Czas na czterysta trzydziesty czwarty odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Trini zdradza Wiktorowi swój plan względem Clemente pod warunkiem, że zachowa milczenie. Mauro zaś wyjawia swoje postępowanie wobec Kajetany Felipe. Pablo źle znosi ciężką rehabilitację. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta trzydziestym czwartym odcinku Akacjowej trzydzieści osiem, streszczenie odcinka czterysta trzydziestego czwartego serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Wiktor próbuje wyciągnąć Trini z mieszkania Clemente. Trini zdradza mu swój plan pod warunkiem, że zachowa milczenie. Mauro zaś wyjawia swoje postępowanie wobec Kajetany Felipe. Pablo źle znosi ciężką rehabilitację. Leonor, by go rozruszać, zaprasza do domu przyjaciół na trunki i tańce. Liberto nie przestaje adorować Rosiny. Don Ramon jest gotów znów inwestować w interesy.